Akcja filmu rozgrywa się w czasie II wojny światowej, kiedy wojska brytyjskie i francuskie mają ponad 400 tysięcy żołnierzy, którzy utknęli w Dunkierce, otoczeni przez wrogów. Wśród niepewności o swój los, trzymają się nadziei na cudowne ocalenie. Następnie widzimy grupę sześciu brytyjskich żołnierzy, którzy przemierzają opustoszałe ulice Dunkierki. Gdy przechodzą przez opuszczone domy w poszukiwaniu jedzenia, zapasów i wody, nagle zostają ostrzelani przez niewidocznych niemieckich żołnierzy. W powstałym chaosie ginie pięciu mężczyzn z wyjątkiem jednego, Tomiego. Udaje mu się uciec przed ostrzałem i dotrzeć na plażę, gdzie tysiące brytyjskich żołnierzy czeka na ewakuację. Tommy przechadza się, obserwując niszczycielski widok setek martwych żołnierzy rozrzuconych po plaży. W tym czasie natrafia na młodego żołnierza, Gibsona, który grzebie innego żołnierza w piasku, więc idzie mu pomóc. Niedługo potem nad głowami przelatują niemieckie bombowce nurkujące, zrzucając kilka bomb w kierunku pozostawionych żołnierzy. W rezultacie wielu ludzi zostaje trafionych i zlikwidowanych, ale Tommy i Gibson szczęśliwie przeżywają. W następstwie duet znajduje rannego żołnierza pozostawionego na śmierć. Szybko wpadają na pomysł, udają medyków i pędzą żołnierza w kierunku statku szpitalnego, mając nadzieję, że oni również zostaną uratowani. Mijają grupę francuskich żołnierzy, którzy próbują dostać się na statek, ale zgodnie z rozkazami odmawiają im wstępu. Ku ich przerażeniu, Tommy i Gibson również otrzymują rozkaz odejścia. Mimo to udaje im się ukryć pod betonową konstrukcją oddzielającą wodę, zwaną kretowiskiem, do czasu pojawienia się kolejnego statku. W tym czasie podsłuchują, jak komandor Bolton z Królewskiej Marynarki Wojennej, pułkownik Winnant i kontradmirał dyskutują o najlepszym sposobie ewakuacji ich armii. Po chwili rozważań doszli do wniosku, że Kret jest ich jedyną realną drogą do okrętu wojennego. Wkrótce potem statek, na który próbowali się dostać, zostaje zaatakowany przez więcej niemieckich samolotów, co powoduje jego zatonięcie. Wszyscy żołnierze na pokładzie próbują wypłynąć z wody, aby się uratować, a podczas tego Tommy pomaga żołnierzowi pułku Highlanders o imieniu Alex. Tommy i Gibson przebierają się za żołnierzy, którzy właśnie wyskoczyli ze statku. Wraz z Alexem i kilkoma innymi żołnierzami dostają się na pokład innego statku brytyjskiego Czerwonego Krzyża. Tam otrzymują trochę jedzenia i wody. Podczas gdy Tommy, Alex i inni żołnierze delektują się posiłkiem, Gibson przechadza się, wyglądając na zaniepokojonego. Niedługo potem statek zostaje trafiony torpedą, przez co woda zalewa dolne pokłady. Gdy okręt zaczyna tonąć, Gibsonowi udaje się otworzyć właz, przez który Tommy, Alex i kilku innych żołnierzy może się bezpiecznie wydostać. Trio pośpiesznie płynie w kierunku małych łodzi ratunkowych, aby dostać się na pokład, ale są one już zatłoczone. Nie mając innego wyboru, wraz z kilkoma innymi żołnierzami chwytają linę przywiązaną do łodzi i zaczynają płynąć, aż dotrą do brzegu.
W tym momencie są zdruzgotani, myśląc, że bez względu na to, jak bardzo się starają, nie mogą wydostać się z Dunkierki. Po spędzeniu kilku godzin w kanale La Manche u wybrzeży, ocalali brytyjscy żołnierze łączą się z niewielką grupą Highland Corps. Okazuje się, że zmierzają do łodzi, która utknęła w strefie międzypływowej. Nie mogą odpłynąć od razu, ponieważ łódź jest zbyt ciężka, aby zepchnąć ją do wody. W rezultacie muszą czekać na wzrost pływów morskich, które uderzają w brzeg co 3 godziny. Chwilę później marynarz łodzi powraca, a brytyjscy żołnierze szybko zabierają go do aresztu, wierząc, że jest wrogiem. Jednak marynarz okazuje się być Holendrem i informuje ich, że obecnie znajdują się na niemieckiej ziemi. Właśnie wtedy ich łódź zaczyna być trafiana pociskami, powodując przedostawanie się wody przez dziury po kulach. Ukryci żołnierze są bliscy odwetu, ale Tommy powstrzymuje ich, wskazując, że niemieccy żołnierze używają łodzi jako celu do ćwiczeń. Teraz, gdy woda nadmiernie dostaje się do łodzi, Alex sugeruje, aby wyrzucili Gibsona, aby odciążyć łódź. Tommy próbuje go powstrzymać, przypominając, jak wcześniej uratował im życie. Jednak Alex pozostaje bezmyślny i twierdzi, że przetrwanie nigdy nie jest sprawiedliwe. Oskarża go również o bycie niemieckim szpiegiem, ponieważ przez cały czas nie mówił, prawdopodobnie w celu ukrycia swojego akcentu. W środku tej gorącej kłótni Gibson po raz pierwszy zabiera głos. Ujawnia, że jest Francuzem i że przyjął tożsamość brytyjskiego żołnierza, którego pochował, mając nadzieję na ewakuację. Chwilę później łódź wypływa z Dunkierki, ale wkrótce zaczyna tonąć. Żołnierze pospiesznie próbują załatać dziury po kulach, ale bezskutecznie. W desperackiej próbie ratunku wypływają z łodzi. Niestety Gibson zaplątał się w łańcuch i tragicznie utonął. Następnie scena przenosi się do Anglii, gdzie królewska marynarka wojenna zaczyna przejmować prywatne łodzie w celu ratowania żołnierzy, którzy utknęli w Dunkierce. W Weymouth cywilny marynarz Dawson i jego syn Peter postanawiają wziąć sprawę w swoje ręce, zamiast oddawać swój statek władzom. Wyruszają swoją łódką Moonstone, a ich młody pomocnik George dołącza do nich pod wpływem impulsu, zapewniając, że może im się przydać. W drodze do Dunkierki natrafiają na zatopiony brytyjski statek, na którego szczycie siedzi trzęsący się żołnierz. Powoli zbliżają się do wraku i wciągają żołnierza na pokład. Dawson pyta go o imię, ale ten milczy. Zamiast tego wpada w panikę i każe im zawrócić. Dawson jednak odmawia, twierdząc, że ich misją jest uratowanie jak największej liczby żołnierzy. Kiedy żołnierz wciąż nalega, Peter zamyka go w przedziale. Ten jednak ucieka przez mały otwór i żąda, by zawrócili łódź. Kiedy cała trójka pozostaje nieugięta, zdesperowany żołnierz próbuje przejąć kontrolę nad łódką. W trakcie szamotaniny żołnierz popycha George'a, przez co ten spada na dolny pokład i uderza się w głowę. Widząc to, Peter natychmiast idzie opatrzyć jego rany, podczas gdy żołnierz zastanawia się nad swoimi czynami.
George uderzył się w głowę tak mocno, że stracił wzrok. W tym krytycznym momencie wyjawia Peterowi, że przybył z nadzieją na zrobienie czegoś godnego uwagi i że jest dumny, że do nich dołączył. Zdając sobie sprawę, że George potrzebuje natychmiastowej pomocy medycznej, Peter udaje się do ojca, ale Dawson mówi, że zaszli zbyt daleko, by zawrócić. W międzyczasie trzy Spitfire'y Królewskich Sił Powietrznych udają się w kierunku Dunkierki, aby zapewnić osłonę dla ewakuacji. Jednak ich operacja może trwać tylko godzinę ze względu na ograniczone zapasy paliwa. Chwilę później zauważają na niebie kilka niemieckich myśliwców, więc wdają się z nimi w walkę powietrzną. Wśród tego intensywnego zamieszania jeden z niemieckich samolotów zestrzeliwuje dowódcę eskadry, pozostawiając pozostałych pilotów, Ferriera i Collinsa zdanych tylko na siebie. Co gorsza, Ferrier ma również rozbity wskaźnik paliwa. Jednak pomimo tego niepowodzenia, stara się oszczędzać paliwo i kontynuować próbę zestrzelenia wrogiego samolotu. W miarę eskalacji bitwy Spitfire Collinsa zostaje trafiony przez myśliwiec, co zmusza go do awaryjnego lądowania na środku oceanu. Gdy tylko to robi, wysiada z samolotu, ale kokpit zostaje zablokowany. Gorączkowo próbuje się wydostać, podczas gdy cały samolot zaczyna tonąć. Prawie tonie, ale Dawson i Peter docierają tam w samą porę, aby go uratować. Szybko pomagają mu dostać się na pokład, a następnie kontynuują misję ratunkową. Z drugiej strony Ferrier decyduje się kontynuować pomoc w ewakuacji, mimo że zdaje sobie sprawę, że nigdy nie wróci do domu. W tym czasie na wodach pojawiają się kolejne prywatne brytyjskie łodzie, aby uratować utkniętych żołnierzy. W międzyczasie grupa ocalałych żołnierzy dostrzega trałowiec i płynie w jego kierunku w nadziei na bezpieczeństwo. Ich nadzieje zostają jednak rozwiane, gdy okręt zostaje zaatakowany przez jeden z niemieckich samolotów bombowych. Eksplozja powoduje, że woda morska wypełnia się ropą, a żołnierze zostają nią pokryci. Wkrótce potem olej zapala się, co skutkuje tragiczną śmiercią kilku żołnierzy w wodzie. Zanim wrogi samolot bombowy zdoła przeprowadzić dalsze ataki, Ferrierowi udaje się go zestrzelić. Kilka minut później kończy mu się paliwo, więc aktywuje tryb szybowania, kierując się w stronę plaży, aby wylądować. W tym samym czasie Peter, Collins i trzęsący się żołnierz docierają do miejsca eksplozji i wciągają na łódź tylu ludzi, ilu mogą, w tym Alexa i Tomiego. Gdy Alex udaje się na dolny pokład, aby odpocząć, znajduje leżącego George'a, który już nie żyje. Informuje o tym Dawsona i Petera, którzy nie mogą zrobić nic innego, jak tylko rozpaczać. W tym momencie żołnierz w szoku, który nie jest świadomy śmierci, pyta Petera, czy George'owi nic nie będzie. Peter nie chce, aby żołnierz dodawał się do jego traumy, więc kłamie i po prostu potwierdza, że wszystko będzie dobrze. Zagrożenie nie zostało jeszcze zneutralizowane, ponieważ pojawia się kolejny niemiecki samolot bombowy. Serce każdego żołnierza zaczyna bić mocniej, obawiając się o swoje życie. Jednak dzielny Ferrier, mimo że jest w trybie szybowania, ściga wrogi samolot i zestrzeliwuje go. Następnie ląduje swoim Spitfire'em na plaży za granicą, spala go i spokojnie czeka na schwytanie. W następstwie tych wydarzeń Dawsonowie, a także inni prywatni właściciele łodzi, w końcu wracają do domu po uratowaniu utkniętych żołnierzy.
Po udanej ewakuacji ponad 300 tysięcy żołnierzy, komandor Bolton decyduje się pozostać, aby nadzorować również ewakuację Francuzów. W rezultacie odprowadza pułkownika Winnanta i ostatnią partię brytyjskiej armii. Okazało się, że była to jedna z największych ewakuacji w historii, a wielu nazywa ją nawet cudem. Był to również ważny punkt zwrotny w wojnie, który zmusił Niemców do wycofania się. Po przybyciu do Weymouth w Anglii żołnierze zostają wysłani pociągiem do swoich rodzinnych miast. W pociągu Alex martwi się, że spotkają się z obrzydzeniem za powrót do domu po przegranej wojnie. Po przybyciu na stację Woking otrzymuje gazetę z wiadomością od premiera Winstona Churchilla. Nie chcąc konfrontować się z potencjalną reakcją, Alex prosi Tomiego o przeczytanie wiadomości na głos. Ku ich zdumieniu, premier pochwalił odwagę i wysiłki żołnierzy, a także cudowną ucieczkę, w której właśnie uczestniczyli. Wspomina jednak, że nie wygrali jeszcze wojny, więc zachęca żołnierzy do przygotowania się do walki bez poddawania się. W ostatniej scenie Peter zabiera zdjęcie George'a do lokalnej fabryki gazet i publikuje je, zapewniając, że młody chłopak zostanie zapamiętany jako bohater za swoją rolę w ewakuacji.